Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Justyna Krawczyk, założycielka szkoły dla stylistek New Style Academy. Jesteśmy już w 14. dniu wyzwania, jak zarobić milion, projektu tak naprawdę, jak zarobić milion, będąc osobistą stylistką. Niestety spotkanie tydzień temu z przyczyn osobistych nie mogło się odbyć, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Jestem już dzisiaj z Wami. Pytanie, czy Wy jesteście? Jestem bardzo ciekawa, kto będzie ze mną na żywo, a kto w swoim czasie będzie oglądał ten film, tego live'a tutaj na naszym fanpage'u bądź też na naszym kanale YouTube o tej samej nazwie New Style Academy. Dzisiejszy tytuł spotkania: stylowy e-book w wersji angielskiej, czyli dlaczego warto żyć odważnie. Ktoś kiedyś pięknie powiedział, że każdy ma w życiu to, na co się odważy. Pytanie, na co ty się odważasz. Dzisiaj ten stylowy e-book w wersji angielskiej jest trochę takim pretekstem do tego, aby pokazać Ci, aby pokazać Wam, jakie są możliwości. Szczególnie teraz, kiedy przechodzimy bardzo mocno na tryb online, może się okazać, że jako osobista stylistka jeszcze nie masz tych swoich usług oraz produktów online, a bardzo by Ci się przydały. I myślę, że chociażby po to ten kryzys był potrzebny, żeby zobaczyć na świat, na życie, na okoliczności z zupełnie innej perspektywy i mimo wszystko postarać się, aby wyciągnąć z tego czasu coś pozytywnego. Dla mnie tym pozytywnym elementem jest chociażby przyglądanie się temu, co się dzieje na rynku online. My jako New Style Academy już od dawna mamy swoje kursy online, już jest też w sprzedaży dostępny kurs Master, również online, mamy swoje e-booki. Nie planowaliśmy takiej wersji wydarzeń, raczej myśleliśmy o tym, że my sami uwielbiamy uczyć się online, że my sami kochamy wolność i pracę, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy i gdzie mieszkamy. Stąd był taki pomysł, żeby tworzyć kursy i produkty i usługi online, ale okazało się, że słuchanie siebie doprowadziło nas do takiej sytuacji, że chociażby nie po to tworzyliśmy te usługi, żeby radzić sobie w tak kryzysowej sytuacji, to jednak właśnie w tej kryzysowej sytuacji, dzięki temu, że słuchaliśmy siebie, możemy sobie dzisiaj bardzo dobrze radzić. Ja sobie tak myślę, jakby ktoś zadał pytanie, po co w ogóle tworzyć usługi online i to jeszcze w języku angielskim? Po co tworzyć takiego e-booka w języku angielskim? I od razu mi się przypomina taki film zupełnie niezwiązany ze stylem i z modą. Film o tytule Kupiliśmy zoo. <laughs> Kiedy właśnie pewien mężczyzna robi coś szalonego. Po stracie swojej żony wyprowadza się do innego domu, a później się okazuje, że tym domem jest również zoo. Wyprowadza się z małą dziewczynką, ze swoją córeczką i z dorastającym nastoletnim synem właśnie do domu, przy którym jest zoo. I w pewnym momencie, no bo to jest szalona decyzja, tak jak być może szaloną decyzją możemy nazwać tworzenie usług online, bądź w ogóle praca osobistej stylistki, bądź tworzenie e-booków w wersji angielskiej, może ktoś zapytać, ale dlaczego ty to robisz? Tak jak w tym filmie. Pewna kobieta z załogi <laughs> pracującej w tym zoo zadała mu pytanie, dlaczego ty to zrobiłeś? Dlaczego ty to robisz? A odpowiedź jest prosta. Why not? Dlaczego nie? Dlaczego nie zrobić czegoś odważnego? Dlaczego nie zrobić czegoś szalonego i odważnego? Dlaczego nie myśleć o tym, że świat jest wielki, że świat jest cały dla nas? Kochane, ja chcę Wam powiedzieć, że ukończyłam Style Coaching Institute w Londynie. W dużej części w trybie online. Jeżeli ja mogłam kupić coś w wersji angielskiej, coś, co nie jest po polsku, uczyć się w obcym języku, to dlaczego Wy nie miałybyście wypłynąć na szerokie wody i sprzedawać swoich usług w języku angielskim, zaczynając chociażby od stylowego e-booka. Kończyłam również psychologię pozytywną na Uniwersytecie w Berkeley, kurs kilkumiesięczny. Nie byłam w Kalifornii. Uczyłam się online. Jeżeli ja mogłam, to dlaczego Wy nie możecie? Możecie. Myśl szeroko. Czy to będzie kurs online, czy to będzie e-book online, czy to będzie w wersji angielskiej, czy w wersji niemieckiej. Dlaczego nie? Pamiętacie, jest taka reklama, była reklama, którą uwielbiam przywoływać, tutaj robię to bardzo często, Pracuj.pl, tego portalu Pracuj.pl, gdzie otwiera się szuflada w pewnej komodzie i w tej szufladzie siedzą ludziki jak te trybiki. I ja takim trybikiem również w życiu byłam, więc wiem, co to znaczy i mówię też z własnej perspektywy i z własnego doświadczenia. Siedzą w tej szufladzie, siedzi kilka osób, chyba jeden mężczyzna, czy dwóch, czy dwoje, dwie kobiety i tam pracują i pracują i pracują i pracują i pracują jak takie trybiki. I w pewnym momencie ktoś przystawia jeden z nich taką drabinę, spina się, odsuwa się ta szuflada i wychyla głowę zza tej szuflady i się rozgląda i mówi: wow, ile tu jest możliwości, jak tutaj jest pięknie, ja od dawna czułem, że chcę zrobić to i to. I nagle Ludziki z tej szuflady zaczynają ciągnąć tę osobę, która wspięła się po tej drabinie za nogawki. Mówi złaź, mówią złaź, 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 tam jest niebezpiecznie, nie wiesz, co na ciebie czeka, złaź, tutaj jest etat, tu jest bezpiecznie, tu jest ten schemat, który wszyscy znamy, będziesz miał trzynastkę, nie zapomnij. Po co próbować czegoś innego? A ten ludzik, jeden z nich wspina się dalej, ale nie, ja chcę zaryzykować. Wow, nigdy w życiu nie sądziłem, że świat jest taki piękny i on czeka tutaj na mnie, jest otwarty i należy do tych, którzy są odważni. I teraz jest pytanie do Was, kochane. Czy chcecie być w tej szufladzie? Jeżeli ta szuflada jest czymś, co wam w zupełności wystarcza i odpowiada, super. Ja tutaj mówię o zmianach szuflady, która dla nas jest zbyt ciasna, ale siedzimy w niej tylko dlatego, że się boimy zmian. Napisała do mnie jedna z Was, jedna z naszych kursantek stylowego naszego kursu. Zostań osobistą stylistką. Imię zachowam jako poufne, bo być może nie chciałabyś, kochana, żebym tutaj Ciebie przywoływała, ale ta wiadomość zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Znałyśmy się tylko poprzez kurs online, a później napisałaś do mnie. Napisała do mnie jedna z naszych kursantek, że wyprowadziła się za granicę, że ma pracę i męża, ale od wielu lat czuje, że to jest absolutnie nie to, co chciałaby robić. Zapisała więc się na kurs, na którym poczuła się fantastycznie, tutaj u nas. Ale z boku usłyszała od siostry czy od znajomej, że to jest w ogóle bez sensu. O czym ty marzysz i po co takie zmiany? Siedź tu, gdzie ci dobrze i zapomnij o tym, co byś chciała robić. To doprowadziło tę osobę, o której mówię, do frustracji. Życie wbrew sobie, przeciwko sobie, brak myślenia o sobie, brak realizacji tego, co chcemy, doprowadza nas bardzo często do frustracji, do poczucia nieszczęścia, do depresji, bo myślimy, że jesteśmy nic nie warte i że jest za późno na zmiany. Dziś pod takim tytułem Stylowy e-book w wersji angielskiej, czyli dlaczego warto żyć odważnie, przychodzę, żeby Wam przekazać, że warto żyć odważnie i warto słuchać siebie. Ja wiem, że nie zawsze to jest proste. Dla mnie, kiedy 8 lat temu, w 2012 roku, otwierałam swoją firmę, a później kilka lat później otwierałam tę wspaniałą szkołę dla stylistek New Style Academy, też nie było zawsze łatwo. Ale jedno, co chcę powiedzieć, to, że absolutnie warto. Mam takie przekonanie i bardzo głęboko wierzę w to, że mamy jakiś czas, nie wiemy jaki. Mamy na pewno, a może nie na pewno, ale z tego, co mi wiadomo, jedno życie. Więc ja z całego serca pragnę przeżyć je po swojemu.
I dziś wiem, co znaczy żyć w tej szufladzie, bo tam byłam. I dziś porównuję to z życiem, które prowadzę od kilku lat, od 8, może 10, bo wtedy zaczynały się największe zmiany w moim życiu. Kiedy zaczęłam żyć odważnie, słuchać swojego serca i tworzyć i robić to, co kocham. To jest ogromna zmiana, która nie była prosta. Ale wiem, jak bardzo życie w schemacie i w strachu mi uwierało, a jak bardzo się otworzyłam i jak bardzo jestem szczęśliwa od momentu, kiedy zaczęłam robić to, co kocham. Między innymi tutaj przychodząc do Was, między innymi tworząc nasze stylowe i fantastyczne, merytoryczne dla stylistek e-booki i nasze szkolenia. I te stacjonarne w Warszawie, i te online, które są niewiarygodnie wartościowe, merytoryczne i w których nie zabrakło również wiadomości, inspiracji z mojego własnego doświadczenia, tworzenia szkoły dla stylistek, ale również pracy, z podwórka pracy jako osobista stylistka. To wszystko sprawia mi ogromną radość. I mnie też ktoś wtedy powiedział, nie warto, nie uda ci się, co ci przyszło do głowy. A ja dzisiaj przychodzę ci powiedzieć, że absolutnie masz prawo do tego, wręcz obowiązek przeżyć swoje życie po swojemu. I ten stylowy e-book w wersji angielskiej to taki sygnał, że nie tylko twoje miasto, nie tylko kraj, ale cały świat czeka na to, co zaczniesz tworzyć z serca. Masz prawo, kochana, masz absolutne prawo, wręcz obowiązek do życia po swojemu, do realizacji swoich pragnień i swoich marzeń, bez względu na to, czy otoczenie to zaakceptuje, czy też nie. Wiem, że to nie jest proste. Wiem, że czasem jest to bardzo trudne, ale to, co wiem na pewno, to, że warto. Daj znać, kochana, czy się wreszcie odważysz, postawisz ten pierwszy krok. Zaczniesz pracę jako osobista stylistka. Może zapiszesz się na nasz kurs, może kupisz najtańszego e-booka. Może to będzie ten jeden mały krok, który doprowadzi cię do zmiany, o której będziesz kiedyś mówiła innym, że wbrew temu, co ci podpowiadano, posłuchałaś serca i zaczęłaś robić to, co kochasz. Ja z całego serca życzę Ci powodzenia i życzę Ci, żeby właśnie tak było. Jeżeli moglibyśmy w czymś Ci pomóc, coś podpowiedzieć, coś doradzić, to pisz śmiało na naszą skrzynkę kontakt@newstyleacademy.com. Z całą pewnością odpowiemy. A teraz już się żegnam. Dziękuję za to spotkanie. To było 14. spotkanie. Wszystkie spotkania są na naszym kanale YouTube w projekcie Jak zarobić milion, będąc osobistą stylistką. Zachęcam Cię do obejrzenia wszystkich odcinków, a my widzimy się już za tydzień w poniedziałek o godzinie 12. Do zobaczenia.